Witajcie na moim kanale, z tej strony Gekonowy. Dzisiaj odcinek, gdzie najlepiej kupić gekona Lampartiego. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Gekona Lampartiego nie kupujemy w zoologicznych albo tam jakichś innych niepolecanych hodowli. Na przykład na Olixie jest pełno pseudohodowców i na Olixie nigdy nie kupujemy gekonów lampartich. Jedynie jakby tam był jakiś dobry hodowca, który na przykład też jest na Facebooku, jest dobrze polecany. Jeżeli chcemy gekona kupić przez internet, to na Facebooku jest bardzo dużo hodowli. Tutaj macie listę tych hodowców. Na pewno wszystkich nie wypisałem, ale większość tam jest i możecie właśnie tam kupić gekona. Dla mnie najlepszym i najłatwiejszym sposobem po prostu jest pojechanie na targi terrarystyczne. Jest bardzo dużo hodowców, można kupić wszystko: terraria, kryjówki, lampy i oczywiście gekony, węże i inne tam gady. Więc na targach jak najbardziej polecam. Sam kupiłem gekona na targach. Myślę, że akurat na targach jest dużo polecanych hodowców. Też można gekona Lampartiego kupić w polecanych sklepach terrarystycznych, na przykład Vantisterra lub inne. I na koniec taki bonusik, czyli trzy ciekawostki o gekonach lamparcich. Pierwszą ciekawostką jest, że gekony lamparcie cały czas przełykają ślinę, bez przerwy. Druga ciekawostka to, że gekony lamparcie pod przednimi łapkami mają woreczek z wapniem. Jeśli dużo spożywają tego wapna, pod pachami robi im się taki woreczek. Większość osób to wie, ale są niektórzy, którzy nawet nie wiedzą, że takie coś jest. I ostatnia ciekawostka to, że, że gekon lamparci co kilka miesięcy wymienia zęby. Sam nie wiedziałem, że tak robią, ale niedawno się dowiedziałem. Więc kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie, a ja się z wami widzę w następnym odcinku. To pa!